Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku, w odcinku z serii Podstawowe narzędzia kreatora. Podstawowe nie mylić tego z takimi, które są podstawowe, że to jest najbardziej ważne elektronarzędzie. Podstawowe to znaczy takie, które cały czas mam, bo jak wiecie, to ja dużo sprzętu cały czas u mnie ma rotację, ponieważ kupuję, używam, sprawdzam, no i nie potrzebuję, więc sprzedaję dalej. A tutaj będą takie rzeczy, które praktycznie cały czas mam na wyposażeniu i nie zamierzam się ich pozbywać, bo to jest tak zwany dla mnie basic. To jest wstęp wspólny dla kilku odcinków, więc moi drodzy, mam nadzieję, że taka seria na kwarantannę Wam się spodoba. Musicie mi też wybaczyć jedną rzecz, a mianowicie to, że z grubsza ten film będzie w większości prawdopodobnie tylko i wyłącznie recenzją i moim jakimś wywodem na temat danego elektronarzędzia, a nie będzie stricte pokazane, poza może jakimiś przerywnikami, jak ono tam specjalnie działa, czy testy z innymi. Jeżeli będziecie chcieli takie filmy, to dajcie mi to znać w komentarzu i dajcie mi, moi drodzy, znać, czy w ogóle Wam takie serie się podobają. Więc kiedyś takie coś robiliśmy, parę lat temu ładnych, więc mam nadzieję, że również Wam się teraz to spodoba. I taka informacja, jeżeli ktoś by chciał z Was zobaczyć, ile dane elektronarzędzie kosztuje, to pod spodem macie linki do Ceneo, tam raczej będziecie mieli najlepsze ceny. Możecie zobaczyć, ile w danym momencie dane elektronarzędzie kosztuje, z tego względu, że ja, jak wiecie, cen nigdy nie pamiętam. Poza tym ceny się też mocno zmieniają, więc będziecie zawsze na bieżąco. Ten film będzie z cenami na bieżąco. Dzięki właśnie tym linkom do Ceneo. A dziś, moi drodzy, jedna z moich ulubionych wkrętarek. No i co, znowu będzie o Boschu, co? W końcu Bosch mnie sponsoruje. Nie no, żartuję, jeżeli komuś by to na myśl przyszło. Aczkolwiek fajnie by było, jakby mi wysłał trochę sprzętów do testu, ale to trzeba by było gdzieś pewnie ich zapytać, coś, nie znam się, ale bym potestował. Jest sporo sprzętów, które bym z chęcią testował. Natomiast, moi drodzy, jedna z moich ulubionych Boschówek to jest Boschówka GSB 18V Li. Oczywiście, jak widzicie, kolor niebieski, Professional. Czym ona się charakteryzuje? Jak dla mnie. Tam mamy dużo podobnych modeli Boscha. Akurat na tego padło i to nie będzie się tyczyło tylko i wyłącznie tej wersji, którą mówię, GSB 18V Li, bo macie później VLI 2, macie... One są mega podobne do siebie, różnych tych modeli jest. One się będą na przykład różniły, że niektóre będą miały udar, niektóre tego udaru nie będą miały, aczkolwiek wszystkie te serie tych 18-woltówek niebieskich Boscha, wszystkie je można opisać jako naprawdę bardzo udane konstrukcje. Udane konstrukcje pod względem czego? Po pierwsze pod względem obudowy. Obudowa raczej się nie zmieniła. Pamiętacie, jak byłem na strzelnicy i ładowałem w Boscha 18 Fadży, tego nihamkowego, ale one są nie do zajechania, te obudowy są mega fajnie poskładane, przekładnie są metalowe.
Nie szło tego rozwalić, pamiętacie? Strzelałem do tego z 22, później strzelaliśmy do tego z 5,56, później z tego waliliśmy, z dziewiątki wcześniej waliliśmy do tego, później w futerko nawalaliśmy z 5,56, 7,62 akurat wtedy nie mieliśmy, ale na końcu dopiero ze strzelby, jak żeśmy ładowali w kilka osób, to dopiero po strzelbie ona jeszcze nawet działała. Futerko było rozwalone, ale jeszcze silnik chodził, jak grzechotka się zachowywała, a jeszcze chodziła. Dopiero padła w momencie takiego już z bliskiej odległości, oczywiście z amunicji trap, ale no żeśmy walili z bardzo bliskiej odległości, dopiero ona wtedy padła. Wow! Naprawdę wow! Jest po prostu bestia. Dlaczego ja ją tak ogólnie bardzo lubię? Najważniejsza rzecz to jest to, że ona ma bardzo dużą moc i jest zwinna. Wbrew pozorom ona nie jest duża, jest fajnie wyważona. Jak macie bateryjki, szczególnie dwurzędówki, to jest to naprawdę bardzo mądrze wyważone, bardzo wygodne, bo ergonomia, moi drodzy, jeżeli robicie dłużej danym elektronarzędziem, uwierzcie mi, że bardzo się liczy. Tak samo dlatego lubię na przykład Hitachi, przynajmniej te starsze sprzęty, które były mega fajnie wyprofilowane. To samo mogę powiedzieć o Boschach, że one są mega fajnie wyprofilowane. Dużo rzeczy jest takich, których też zwykły użytkownik nie doceni. Na przykład, no zobaczcie, taka głupia jakby opaska, no to jest ogumowane, no niby co, bajer, czy tutaj z tyłu, takie widzicie, to jest ogumowane, no po co to jest? No bajer może żeby absorbowało uderzenie, bo jest to najbardziej wystający element też, ale na przykład wyobraźcie sobie, że robicie na jakiejś śliskiej powierzchni, szczególnie niech to będzie na przykład dach, chociaż nie musi być nawet śliska powierzchnia. Robiłem dach w altanie. Wszystkie elektronarzędzia, które akurat tam miałem, oprócz Makity chyba i Boscha, znaczy wszystkie, niektóre elektronarzędzia zjeżdżały mi z tego dachu. Nie mogłem ich po prostu odłożyć, bo się ślizgały. To zapobiega takim głupim ślizganiom. To są rzeczy, o których użytkownik nie myśli, takich elektronarzędzi, a które są tak naprawdę składową tego, że to elektronarzędzie jest tak po prostu fajne. Nie jest tak, że ja się wyjątkowo jaram tą wkrętarką. Jest po prostu bardzo fajna. Jest mała, jest fajnie wyważona, jest litowo-jonowa i ma naprawdę sporo po prostu mocy, bardzo sporo mocy. Bardzo sporo mocy. Pamiętam, że kiedyś robiłem testy wkrętarka kontra Impact. Oczywiście moim zdaniem wkrętarka nigdy nie zastąpi Impacta. No Impact wkrętarki też w zasadzie w wielu przypadkach nie zastąpi. Są to zupełnie różne narzędzia. Ale uparłem się, że będę wkręcał wkręty bardzo długie, chyba to były 20-centymetrowe, fi, nie wiem, 8, takie typowo ciesielskie. I o ile, no Impact wiadomo, no idzie, brrr, pójdzie sobie, da z tym radę. O tyle to na drugim biegu, z tego co pamiętam, dało sobie radę nawet w miarę. Później na pierwszy bieg przełączyłem, to prawie mi złamało nadgarstek. Nie mogłem tego praktycznie utrzymać, musiałem to trzymać, już nie pamiętam, czy w dwóch łapach to trzymałem. Jest to w stanie wam wyłamać nadgarstek. Musicie uważać. Ta wkrętarka naprawdę ma moc. To się nie tyczy tylko tej, tylko każdej wkrętarki, która będzie miała naprawdę dużą moc. To jest w stanie wam połamać nadgarstek.
To jest po prostu bestia. Jak ona chodzi w ogóle, to mi się podoba dźwięk tego Boscha, silnik, wyważenie i to wszystko, bo to są takie detale. Ona bardzo ładnie pracuje. Natomiast, moi drodzy, mamy tutaj też udar oczywiście. Fajnie jest mieć, czemu nie? Troszeczkę parametrów technicznych. 18V, max średnica wiertła, które możemy sobie tutaj zamocować w naszym uchwycie standardowym, który tutaj jest, bo oczywiście uchwyt możemy sobie wymienić, tam mocować 40 czy tam coś. Ale w tym przypadku mamy tutaj, moi drodzy, 13. Natomiast biegi mamy pierwszy bieg 0 do 500, drugi 0 1700, made in Malaysia. No i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o całą etykietę. Jest to, tak jak Wam mówiłem na początku, moja podstawowa wkrętarka. Jest to moja podstawowa, najmocniejsza wkrętarka, którą używam. Często mnie pytacie, jaką mam najmocniejszą wkrętarkę. Wydaje mi się, że mówimy tutaj o wkrętarce, nie o impaktach czy o czymś takim, tylko o wkrętarce. Wydaje mi się, że to jest moja najmocniejsza wkrętarka, którą sobie zostawiłem. Bardzo ją lubię, jest oczywiście mega odporna na wszelkiego rodzaju jakieś zabrudzenia, praca w pyle, syf, nie syf, upadki, bo tak jak ja Wam mówiłem, narzędzia staram się nie to, że nie szanować, ale staram się pod kątem tego, co Wam przekazuję, staram się je naprawdę mocno testować, a mocno testować to znaczy, że jak robiliśmy na dachu, to ja tą wkrętarką rzucałem z dachu kilka razy Wojtkowi. Dach był oczywiście na wysokości tam 3-4 metrów, więc to nie były jakieś upadki, ale jednak. Więc ten sprzęt wytrzymuje. Jeżeli ktoś myśli o kupnie sprzętu na budowę, nie ma najmniejszego problemu, moi drodzy. Zwartość, moi drodzy, konstrukcji, nic nie lata, nic nie stuka, nic nie puka. Pięknie wyważone to jest. Przełączanie biegów, ergonomia. Pierwszy bieg, drugi bieg. Naprawdę fenomenalny. Do czego mógłbym się przyczepić, jeżeli miałbym się coś czepiać? Nie wiem, może dlatego, że wolałbym futerko takie, które jest na przykład robione w Milwaukee, metalowe. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że jest metalowe, czyli po prostu bo tak, czyli to jest moje widzi mi się w tym momencie. Grip w tym jest całkiem dobry, nawet jeżeli byście mieli rękawice, wydaje mi się, chociaż ja w rękawicach bardzo nie lubię pracować i praktycznie nigdy nie pracuję, ale wydaje mi się, że te wpustki, które są tutaj, są naprawdę na tyle fajne, że możecie to złapać. Tak samo te wpustki, które macie tutaj do przekręcania między udarem, a tak samo jak macie te wpustki tutaj do przekręcania między udarem a nie udarem, też są dosyć, dosyć dobre na tyle. Natomiast tu bym wolał, tak jak mówię, mieć metalowe futerko, takie jak jest na przykład stosowane w Milwaukee. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż Bosch też stosował chyba takie metalowe futerka, jak pamiętam. Już nie chcę was teraz skłamać, ale chyba też robił takie fajne futerka. Nie wiem, akurat tutaj jest inne. Jest dosyć krótkie też futerko, co robi taką kompaktową wkrętarkę z tego. Naprawdę fajną wkrętareczkę. Jak widać, mówiłem, dużo ona u mnie przeżyła. Naprawdę dużo u mnie ona przeżyła. A stan jej, moi drodzy, jest Nie można za wiele jej zarzucić. Myślę, że jest naprawdę w fajnym stanie. Sprawdźmy sobie jeszcze jej głośność. Odpalamy sonometr. Test oczywiście na szerokości barków. Maksymalną głośność sobie ustawimy. Uwaga. Jak widać 80 dB na maksie, jeżeli sobie polecimy. Zobaczmy jeszcze na pierwszym biegu. Niewiele się raczej powinno zmienić, no bo tu słyszymy silnik, ale no, ładowarka bym włączył. To samo, 80 dB, 80,5 dB. Naprawdę, jeżeli ktoś chce kupić mocną wkrętarkę, niekoniecznie lekką, niekoniecznie super poręczną i kompaktową, ale wydaje mi się, że to jest do tej pory to, co spotkałem, to jest to chyba najfajniejszy kompromis między wagą, mocą i ergonomią. Te trzy, jakbyśmy rzeczy sobie wyważyli, bo oczywiście są mocniejsze wkrętarki od tego, są lżejsze wkrętarki od tego i są... No, ergonomia to już może być kwestia względna. No mi ta po prostu wyjątkowo leży. Ale jeżeli byśmy wzięli te trzy współczynniki ze sobą, chociaż te dwa i chcieli znaleźć najlepszą wkrętarkę, taką właśnie pod tym względem, to wydaje mi się, że ta jest naprawdę godna polecenia. Nie mówię, że to jest już absolutnie najlepsza i tak dalej, że tutaj Bosch mi na konto wpłaca pieniądze, ja mówię bierzcie Boscha. Wcale tak nie mówię. Mówię, że po prostu, że jest naprawdę zarąbista. Tyle. Jeżeli byście chcieli ją zobaczyć w pracy, mieszałem ją też, znaczy farbę to zawsze często nią mieszałem, ale zdarzyło mi się beton kiedyś nią mieszać. Dała radę. Na pierwszym biegu trochę to. Niedużo tam, bo to była zaprawa, znaczy zaprawy tam mieszałem, może było z 20 kilo, nie, 15 kilo. Dała radę. Jeżeli byście chcieli ją zobaczyć w akcji, dajcie mi znać, w jaki sposób byście chcieli zobaczyć, czy miałbym coś wiercić w drewnie, w metalu. Jeżeli chcecie, po prostu dajcie mi znać, a taki test niebawem się pojawi, praktyczny. Tylko mi o tym, moi drodzy, napiszcie. A ja myślę, że możemy przejść do żegnania się już. I moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, to bardzo Was proszę o zostawienie łapki w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile dane elektronarzędzie kosztuje, jeżeli jest jeszcze produkowane, jeżeli jest jeszcze nieprodukowane, to model nowszy, który to powiedzmy zastąpił, to pod spodem wrzucam Wam linki do Ceneo w większości przypadków, bo tam raczej znajdziecie w najniższych cenach dane elektronarzędzia.